Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam na otwarcie paczki z zamówieniem z katalogu 9, z tego katalogu, katalog 9 2022 i zapraszam do przeglądu tego zamówienia. Otwieramy paczkę. Ja już nagrałam film, w którym dokładnie pokazałam, co zamówiłam. Zapraszam do obejrzenia tego filmu, kto jeszcze go nie widział. No i patrzymy, co tutaj w tej paczce się pojawia. Jak zwykle papiery i zamówienie. I tak, w zamówieniu mamy z gazetki wyprzedażowej dwa szampony w kostce Love Nature. Zobaczmy, jak one wyglądają. Tak ten szampon się prezentuje. Pachnie tak ziołowo. I zobaczcie, że tutaj jest informacja, gdzieś tu widziałam informację, że jedna taka kosteczka to są dwie buteleczki szamponu 250 ml. Zobaczę, sprawdzę, czy rzeczywiście tak na tak długo starczy ten szampon i na pewno dam Wam znać. Będę z chęcią korzystała. Nigdy nie miałam szamponu w kostce, nie tylko nawet Oriflame, ale w ogóle, więc jestem bardzo ciekawa tego produktu. Następne rzeczy. Tutaj mam, to taka była oferta, słuchajcie, urodzinowa. Biotanicals, odżywka, krem do rąk, mydełko i szampon. Jako że ja w czerwcu obchodzę urodziny, to mogłam te produkty 4 kupić w cenie 29,99. Skorzystałam z tej oferty. Szampon jest nawet dobry, oparty na naturalnych składnikach. Tutaj, jak widzicie, te symbole, tyle minerałów ma w sobie. I tutaj mamy informację, że no tak tradycyjnie rozprowadzić szampon na suchych, na mokrych włosach zwilżonych i spłukać mydełko. I tutaj zaraz Wam pokażę. Tu jest też odżywka. To jest też 150 ml odżywka, szampon 250 ml.
Produkt dobry, produkt z biodegradowalną formułą, także bardzo się ucieszyłam, że mogłam z tego skorzystać. Tak pachnie skoszoną trawą, sianem, taki zapach naturalny, nie sztuczny. Krem też bardzo lubię, więc z tej oferty chętnie i skrzętnie skorzystałam. Następne produkty, które zamówiłam, to pokazywałam Wam w katalogu Eclat Nuit. Opowiadałam w ostatnim filmiku o tej wodzie toaletowej, perfumowanej właściwie, męskiej. Zapach rewelacyjny. To u mnie zamówiła młoda dziewczyna dla swojego chłopaka. Następnie mam w zamówieniu taki, to jest takie serum. Serum do twarzy, omijać okolice oczu. Takie nawilżające. To koleżanka u mnie zamówiła. Chyba nawet w ostatnim filmiku nie opowiadałam Wam o tym serum, że je też zamówiłam. Zapomniałam chyba, ale ono się pojawiło u mnie w zamówieniu, nie dla mnie. Później to sobie zamówiłam, też nie opowiadałam o tym w ostatnim filmiku, taki krem na dzień z 50 ochroną przed słońcem. I chciałam taki właśnie krem ochronny, 30 ml, SPF 50. Pokażę Wam. On 24,99, czyli 20% taniej dla klubowiczów. I ja nie miałam tego kremu nigdy, także nie powiem Wam, czy on jest dobry, czy niedobry. Jak będę go użytkować, to Wam powiem. Jednak muszę już swoje lata mam i muszę chronić skórę przed słońcem, bo mam skłonność, zauważyłam, do takich plamek na twarzy posłonecznych, ciemnych, takich, znaczy ciemnych, no takich brązowych, więc muszę sobie tę twarz chronić. Poza tym mam Eclat, ta Eclat i ten tusz, to pojawił się u mnie jako możliwość, pojawiła się możliwość tego zamówienia, dlatego że Eclat Amour konkretnie, dlatego że w poprzednim katalogu miałam zamówienie na 100 punktów i z tego programu super sprzedawców mogłam skorzystać właśnie z takiej możliwości, że za 14,99 mogłam W tym następnym katalogu, bo za 100 punktów miałam zamówienie w katalogu 8 i w związku z tym w katalogu 9 mogłam taki tusz do rzęs i te Eclat Amour Eau de Toilette mogłam zamówić w cenie 14,99. Bardzo się ucieszyłam, ponieważ moja córka, już Wam nieraz w filmie opowiadałam, w filmach opowiadałam, że moja córka te Eclat Amour bardzo lubi i nawet już kończy, więc pewnie będzie się bardzo, bardzo cieszyć z tego względu, że będzie mogła z tej wody toaletowej nadal korzystać. Tym bardziej, że to taka fajna, okazyjna cena. Tutaj w zamówieniu nie będę otwierać, ale to jest taka myjka. Myjka do ciała, taka myjka, tak. I zanurz rękawice w wodzie. Dodaj trochę mydła lub płynu do kąpieli. Delikatnie, delikatnie pocieraj całe ciało. Po użyciu spłucz wodą i pozostaw do wyschnięcia. Taka w czarnym kolorze z węglem. Później co ja jeszcze mam? Mam tu właśnie ten olejek, o którym Wam w ostatnim filmie opowiadałam, że miała być z awokado 14,99, a ten migdałowy dwa razy zamiast awokado, więc podejrzewam, że tego z awokado zabrakło, ale ten migdałowy jest też dobry. No nie wiem co z klientką, czy będzie zadowolona. Mam nadzieję, że będzie, ponieważ ona z awokado składała to zamówienie i ten olejek był z awokado. Zaraz Wam pokażę. Nie wiem, nie pamiętam tylko, która to była strona. O, widzicie, a mi taki przyszedł. No i tutaj próbki od razu można było dostać, więc zobaczmy, czy to tutaj. Może tutaj są te próbki. Tu są tylko te nowe wody, które się pojawią w kolejnym katalogu. Nowe wody toaletowe, chyba taki słodki zapach ma być. Próbeczki, chociaż może nawet spróbujemy. Powiem Wam, czy mi się podoba, czy nie. Bo jedna przecież dla mnie. W następnym katalogu nowa woda. Taki bardzo delikatny zapach i nie taki mocno słodki. Na wiosnę. Taki chyba trochę podobny do tego zapachu. Taka słodycz irysa. Eclat Amour. Taki troszeczkę chyba podobny, tak mi się wydaje. Tylko, no, bardzo podobny bym nawet powiedziała. No, tutaj mam taki spray przeciwko wypadaniu włosów, ale ja, to jest Tutaj jest chyba, tak myślę, ile tu jest mililitrów? 150. I to jest właśnie ten produkt, o którym ja mówiłam, że do utrwalenia fryzury bardzo dobrze się nadaje. Bardzo, bardzo fajnie się sprawdza, bo moja córka ostatnio miała ten produkt i on właśnie, jak kucyk zrobić, to utrwalić, żeby te włoski pojedyncze nie wypadały. Bardzo dobry produkt. Nawet nie wiedziałam, że on do tego może służyć, więc zamówiłam sobie tam chyba w cenie dla klubowicza około 15 zł. Poza tym mam jeszcze te dwie maseczki. To koleżanka zamówiła z papają do włosów. O właśnie, takie dwie maski. Ja lubię te maski Love Nature, ale one nie, znaczy lubię to, co jest w środku, natomiast nie lubię opakowań, ponieważ one no, są niewygodne, tak trzeba wygrzebywać, otwierasz i wygrzebujesz. Na raz właściwie jednak, lepiej na raz, chociaż są takie dziewczyny, które na dwa razy, na trzy używają, no ale jak są dłuższe włosy, to na raz. No i ten nowy produkt to jest żel, tylko żel, tego nie używamy jako szamponu, bo ten taki niebieski to też jako szampon do włosów, to tylko funkcjonuje jako żel. O, i tutaj gdzieś jeszcze do tego była właśnie ten dezodorant antyperspiracyjny w kulce. I słuchajcie, tutaj widzę, że mamy już te dwie próbki Novage Kolagen wrzucone w ten sposób. To było dołączone do właśnie tego. O tak, to i gratis skakiwała ta próbka. Te próbki, tak? Próbka wody toaletowej i tego kremu. To chyba jest krem na dzień, tak, bo to SPF 35, Ekolagen, polecany dla wieku 30+, z tego co pamiętam. I mam jeszcze taki żel do mycia twarzy. Ten żel można było zamówić w momencie, gdy Optimals się jakiś zamawiało. Ja w sumie mogłam kilka tych żeli zamówić, no ale mam, więc nie zamawiałam. Tak trochę się zagapiłam, bo mogłam w sumie, bo on 9,99, więc w cenie dla klienta 9,99, dla klubowicza odpowiednio 8 zł, więc fajna rzecz. Ja mogłam w sumie kilka zamówić, bo to też Optimals, taki żel antycelulitowy zamówiłam. I też to koleżanka zamawiała i też można było ten żel albo tonik, więc trochę żałuję, ale już przegapiłam, trudno, trzeba tam zawsze uważać. Taki dezodorant w kulce też w cenie 9,99. Poza tym taki relaksujący lawendowy żel pod prysznic 9,99 w cenie dla klienta, dla klubowicza 20% taniej. I Sobie ten olejek, o którym Wam opowiadałam, od łupieżu, też skórę głowy nim smarujemy. Zobaczmy, czy ładnie pachnie. Delikatnie, ale ładnie. On taki może będzie, trzeba, bo troszeczkę może będzie czymś ciepłym, żeby, chociaż tam nie ma tych wskazówek, żeby w ciepłym jakimś zanurzyć w ciepłej wodzie. Olejek do włosów. Jeśli produkt ma stałą konsystencję, umieścić go w ciepłej wodzie. Nie zanurzaj otworu opakowaniu. Wmasuj we włosy, pozostaw na noc i umyj z włosy jak zwykle. Czyli jednak, bo jeśli kokosowy, to może troszeczkę zgęstnieć, tak, ten olejek, bo to jest naturalny olejek i wtedy trzeba go umieścić w ciepłej wodzie. Będę korzystać. 99% naturalnego olejku, więc myślę, że będzie to dobry produkt. To jest właśnie ten pojemnik na perfumy do wlewania, tak, w ten sposób zapakowany, że tu możemy wlać i korzystać. Taki atomizer na wyjazdy szczególnie fajny. Nowy krem do stóp z ananasem, taki owocowy, imbirem, rozgrzewający, fajny. Lubię te kremy, zaraz powącham, powiem Wam, czy... No, fajny, fajny, super, się podoba mi. I słuchajcie, tutaj jakieś takie informacje. Mój numer, Beata Olszyńska. I co jeszcze? Tutaj mam Pure Skin. Taki produkt na wypryski, którego można korzystać. Proszę bardzo. SOS. I w zamówieniu miałam taki Giordani Gold Essence spray. W poprzednim filmie chyba mówiłam, że to taka perfumetka, jednak nie spray. Pomyliłam się. I tu mam to właśnie kredkę. Nie będę... Kredkę i z jednej strony o coś takiego. Nie będę odkręcać, ale pokażę Wam. Tu jest cień. Z jednej strony cień, a z drugiej strony taka kredka. W takim kolorze brązowym. Fajne, zobaczcie, że taki bardzo ładnie to wygląda. No i jeszcze tego dnia, gdy składałam zamówienie, pierwszego dnia można było właśnie zamówić Infinite 50 ml. Ja wodę perfumowaną, ten zapach bardzo lubię, jest bardzo trwały, świetny, więc zamówiłam. W cenie 24 chyba 99. No i mamy jeszcze nowy katalog, proszę bardzo. Nowy katalog i co my tu mamy w katalogu? Jest właśnie ten nowy program Witamy.
Katalog na pewno przejrzę. Jest gazetka wyprzedażowa. Też Wam pokażę. Tutaj Twój wybór, co wejdź w rytm rozwoju i błyśnij swoim biznesem, czyli można zamawiać i chyba jakieś nagrody tutaj się będzie dostawało za to zamawianie. A tu program Witamy, jeśli ktoś w tym katalogu obecnie trwającym, czyli w katalogu 9 zechce dołączyć do klubu Oriflame, pierwsze zamówienie złoży. Zachęcam do zapisywania się. Na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame. Pierwsze 50 punktów, czyli tak zamówienie około 200 zł. I w następnym katalogu można odebrać nagrody. To są właśnie i za darmowa dostawa będzie i zestaw Essence taki żel pod prysznic i balsam do rąk i ciała. To taki luksusowy bardzo zestaw. I ten zestaw będzie w cenie 4,90. Później, gdy w drugim katalogu za 50 punktów składamy zamówienie, to w trzecim możemy odebrać wyjątkowy zapach, perfumy Signature dla niej lub dla niego 9,90 do wyboru. Tutaj jeszcze taka rameczka może być po zużyciu. No i gwóźdź programu, czyli w drugim zamówieniu 3 razy po 50 punktów, czyli trzecie zamówienie 50 punktów i w kolejnym czwartym katalogu można odebrać właśnie słuchawki. Słuchawki bezprzewodowe, firmowe, dobre słuchawki w cenie 14,90 i do tego jeszcze co? I wybierzmy się razem w wyjątkową podróż, w czasie, który odkryjesz świat piękna, zgromadzisz niezapomniane nagrody. No to są te trzy kroki zamówienia. Także zachęcam do rejestracji. No i to tyle, co dzisiaj przygotowałem. Napisz, jak Ci się podoba moje zamówienie. No i do następnego razu. Cześć!